Jestem sobie przedszkolaczek.
Burmistrz.
Burmistrz to jest ktoś, kto musi dbać o jedzenie, żeby nie zabrakło jedzenia. I to jest król. Może być to albo pani, albo pan.
On na pewno rozkazuje światem.
Troszkę nie wiem. To jest taki pan, który ludzi daje do arestu. Siedzi i mówi wiadomości. To taki pan, co rządzi miastem.
Chyba burmistrz Kaczyński. Pracuje w urzędzie miasta.
Takie idę uwagę ma. On rządzi świat. Takie boskie bajki.
Gdzieś tam chodzi do jakiejś fajnej pracy. Ja go widziałam w telewizji.
To taki pan, który się zajmuje sądem.
Rządzi całym miastem.
Krówki dają mu mleko.
Na pewno pracuje. No, <laughs> już mi się pomieszało troszkę.
Można robić wszystko, co podoba się, ale nie palić. Ma się dużo obowiązków, jak się jest burmistrzem. Pilnuje system miasta. Segreguje pieniążki.
Rozkazuje robić dużo jedzenia.
Buduje takie różne domy czy miasta. Dba o porządki. O dzieci, o cały świat. Powinien na przykład robić dobre rzeczy takie.
Ogląda, czy nic się nie stało.
I nie rozkazywał za dużo. Pracować w takim mieście, co jest nisko.